Fotowoltaika. Skąd pomysł? No myślę, że to przede wszystkim z opinii znajomych, którzy już mieli zamontowane instalacje. Można powiedzieć z takim delikatnym niedowierzaniem, ale też się skusiłem z racji tego, że gdzieś te rachunki za prąd są coraz większe. I oczywiście się sprawdziło, tak? Był, można powiedzieć, jakiś taki delikatny opór w pierwszych miesiącach, choćby z tego względu, że ta fotowoltaika była montowana w okresie, można powiedzieć, praktycznie zimowym, gdzie coraz mniej było tego słońca. No ale oczywiście wszelkie wątpliwości się już rozwiały w lutym, w marcu, w kwietniu, gdzie te produkcje były maksymalnie wysokie. I ku mojemu zaskoczeniu czerwiec, lipiec, sierpień już potrafił doprowadzić tą całą instalację do takiej produkcji, że cały rok się zbilansował na plusie, więc szczerze polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie jest zdecydowany na fotowoltaikę i ma jakieś, nie wiem, można powiedzieć, obiekcje, czy naczytał się różnych dziwnych komentarzy ludzi, którzy piszą, że to się nie opłaca, że to się nie kalkuluje, no to ja myślę, że to są opinie ludzi, którzy po prostu nie mieli z tym sprzętem do czynienia. A myślę, że warto opierać się na opinii klientów, którzy już posiadają taki sprzęt i ten rachunek zawsze wychodzi na plus na końcu roku. Znaczy, różnica rachunków jest tak naprawdę kolosalna i to nawet nie da się robić takiego zestawienia. Zresztą też tutaj można powiedzieć, że ja sobie, znaczy inaczej, handlowiec zaproponował nawet taką delikatną nadwyżkę w stosunku do tego, co jest potrzebne. I ta nadwyżka, można powiedzieć, była strzelona w punkt, oczywiście z tego względu, że gdzieś weszliśmy w cudzysłowie w tą pandemię, gdzie nagle wszyscy byli w domu, domownicy i nagle się włączyło 4 komputery, wszystkie sprzęty, można powiedzieć, chodziły na okrągło, to mimo można powiedzieć, takiego zwiększonego zapotrzebowania na energię, dalej się to bilansowało właśnie przez to, można powiedzieć, profesjonalne obliczenie tych zasobów energetycznych, jakie powinny być przeznaczone na nasz dom. A jeśli chodzi o handlowca, no to jak najbardziej tak, tutaj profesjonalne podejście, szybka realizacja, cały proces trwał może, nie wiem, strzelam, w granicach chyba gdzieś koło miesiąca, później podłączenie do sieci. Tak naprawdę nic mnie nie interesowało oprócz podpisania umowy, zrobienia przelewu. Niczym więcej się nie martwiłem i myślę, że to jest duży plus, choćby z tego względu, że każdy człowiek teraz, można powiedzieć, jest zaganiany, szuka tego czasu. Tu tak naprawdę o nic się nie musiałem martwić. Handlowiec, pamiętam, Paweł Kurow, załatwił w 100% od A do Z wszystko.